Mniej więcej w trzynastym wieku przed naszą erą pojawia nam się wątek żydowski. Niezwykle ważny dla naszej kultury i dla naszej historii, nawet dzisiaj. Potem w trzynastym wieku przed naszą erą Mojżesz wyprowadza Żydów z Egiptu i przez tych czterdzieści lat podróży do, do ziemi Kanaan, która stała się kolebką państwa Izrael, zreformował też całą religię judaistyczną. Nadał jej bardzo konkretne ramy. Tutaj jeszcze a propos tych Żydów w Egipcie, no to warto pamiętać, że Żydzi nie byli tam niewolnikami. Żydzi trafili do Egiptu za sprawą Józefa, syna Jakuba. Jakub był synem Izaaka, Izaak był synem Abrahama, czyli tego, którego uważamy za ojca w ogóle wszystkich ludzi z tamtego regionu. Zresztą to jest ciekawe, że Abraham jest tak samo ojcem, założycielem dla Żydów, jak i dla muzułmanów. I ten Józef, tutaj jak ktoś kojarzy opowieści biblijne, to, to pamięta, to był ten najmłodszy z braci Jakuba, z synów Jakuba, którego jego bracia bardzo mu zazdrościli tego, że był ukochanym synem Jakuba i postanowili go najpierw sprzedać, wrzucili do studni, a potem go sprzedali w niewolę. Ojcu powiedzieli, że Józefa pożarły zwierzęta, natomiast Józef w niewoli trafił do Egiptu. Tam najpierw był więziony, ale faraon miał takie sny, że mu się tam śniło siedem krów tłustych, potem siedem krów chudych i mu to nie dawało spokoju, więc szukał wyjaśnienia, no i wyjaśnił mu to Józef, że Egipt czeka najpierw siedem lat dobrobytu, a potem siedem lat mm, kryzysu. W związku z tym trzeba się na tych siedem lat kryzysu przygotować. No i według Biblii na faraonie miało to zrobić tak duże wrażenie, że Józef stał się no, kimś, kto prawdopodobnie nazywał się w historii wezyr, czyli taki najwa-, najwyższy urzędnik zaraz po faraonie, który y, zarządzał całym państwem. No i kiedy nastał ten okres kryzysu, to on również dotyczył y, Izraelitów, a więc również dotyczył Jakuba i jego synów. No i kiedy ci synowie pojechali do Egiptu po pomoc, to wtedy przyjął, okazało się, że ich brat nie dość, że żyje, to jeszcze jest no, poważną, bardzo kluczową postacią w Egipcie. Józef oczywiście im wybaczył i w ten sposób właśnie przy tej okazji sprowadził całą tą swoją rodzinę i społeczność właśnie do Egiptu, który dzięki jego interpretacji snów był przygotowany na ten kryzys. I przez te kolejne wieki Żydzi rzeczywiście bardzo mocno się rozwinęli w tym Egipcie, rozrodzili.
I stworzyli jakąś taką odrębną społeczność, która zaczęła Egipcjanom przeszkadzać. W związku z tym Egipcjanie zaczęli ich coraz bardziej ograniczać. No i to ograniczenie doprowadziło do buntu, na którego czele stanął Mojżesz. Zresztą jego historia też, przypomnę, jest o tyle ciekawa, że w pewnym momencie Egipcjanie kazali zabijać wszystkich pierworodnych synów. Matka Mojżesza, żydowskich synów, matka Mojżesza mm, bała się, nie chciała, żeby syn zginął, więc go włożyła do takiej łódeczki i puściła rzeką, Nilem. Tą łódeczkę znalazła bodajże córka faraona i przygarnęła go jako swojego, swojego syna. Potem Mojżesz yy, zabił Egipcjanina, stojąc w obronie Żydów, nie wiedząc do końca sam, że jest Żydem. No i zaczęło się jego nawrócenie i wyprowadzenie Żydów z Egiptu. No i tak jak powiedziałem, w trzynastym wieku Żydzi zostają wyprowadzeni z Egiptu, Mojżesz staje się przywódcą tej społeczności, tworzy reformę religijną. No i Żydzi ostatecznie docierają do terenu dzisiejszego Izraela i Palestyny, czyli do ziemi Kanaan, mordują wszystkich tam mieszkańców i zajmują te tereny. Tereny, które miały być mlekiem i miodem płynące, ale jak dzisiaj patrzymy na te tereny, to rzeczywiście zatrzymali się trochę za wcześnie, bo trochę dalej były tereny Libanu, które faktycznie były dużo bardziej żyzne. Tak czy inaczej, na tym terenie powstaje państwo Izrael i takim najbardziej, najlepszym okresem tego państwa jest dziesiąty wiek przed naszą erą, kiedy mamy rządy kolejno króla Dawida i króla Salomona. I to jest też bardzo ważny okres, który tak naprawdę gdzieś odbija się jeszcze echem do dzisiaj. Po pierwsze, sama postać Dawida i Salomona stały się niemalże kultowe. Dawid, przypomnę, to ten, który pokonał Goliata, a więc wielkiego rycerza, wojownika Filistynów, sprytem po prostu załatwił go procą. No i stał się pierwszym królem, który rzeczywiście zbudował, zjednoczył państwo Izrael i był jego największym władcą. On też jest autorem psalmów, ale co ciekawe, on też był w swojej historii, ma moment, kiedy odwraca się od Boga i, i dokonuje też mordu na swoim generale, żeby uwieść jego żonę. Salomon z kolei, jego syn, to jest po pierwsze jeden taki symbol mądrości. Salomon był bardzo mądrym, inteligentnym królem, który słynął z tego, że potrafił mistrzowsko rozegrać jakieś konflikty, osądzić ludzi. Aczkolwiek też, co ciekawe, na koniec swojego życia zwariował. No i Salomon wybudował świątynię jerozolimską. Pierwszą świątynię jerozolimską.
No i ten dziesiąty wiek, okres Dawida i Salomona, to jest okres największej świetności Izraela. Po ich śmierci Izrael najpierw się rozpada na dwie części, potem zaczyna być mm, zdobywany, podbijany przez kolejne ludy. No i ten kontekst Dawida będzie cały czas wracał. Ortodoksyjni Żydzi do dzisiaj czekają na Mesjasza, który ma być wcieleniem króla Dawida. Jezus z Nazaretu, o którym też za chwilę będzie mowa, pochodził z domu i rodu Dawida. On pochodzi w prostej linii z rodu Dawidowego, a więc stąd też był postrzegany jako kandydat na Mesjasza. To, dlaczego tym Mesjaszem nie był, albo dlaczego był innym Mesjaszem, to dojdziemy do tego przy okazji Jezusa. Natomiast ten kult Dawida i to czekanie na drugiego Dawida jest aktualne do dzisiaj. Zresztą aktualny jest też motyw świątyni, ale to też do tego dojdziemy. Mniej więcej od wieku dziewiątego zaczyna się rozwój cywilizacji greckiej. Po pierwsze, na przełomie dziewiątego i ósmego wieku Grecy stworzą alfabet, który będzie podstawą dzisiejszych alfabetów. Pierwszym narodem, który stworzył alfabet, to byli Fenicjanie. Zrobili to w wieku jedenastym. Stworzyli alfabet, aby uprościć pismo, gdyż jako kupcy nie byli w stanie ogarnąć i pisma klinowego, i hieroglifów egipskich. I Fenicjanie jako pierwsi zorientowali się, że właśnie być może dzięki temu, że podróżowali i mieli do czynienia z różnymi ludami, zorientowali się, że ludzie jak mówią, to posługują się określonym zestawem dźwięków. Określony układ tych dźwięków tworzy słowo. W związku z tym, a to słowo ma znaczenie, określa przedmioty, wydarzenia, rzeczywistość. W związku z tym zorientowali się, że jeżeli te dźwięki określą symbolami i te symbole będą ze sobą łączyć tak jak łączą się te dźwięki, to w ten sposób będą zapisywać te określenia, czyli te wyraz, wyrazy, które opisywały rzeczywistość. I litera jest niczym innym jak dźwiękowym, znaczy jest graficznym zapisem dźwięku, który wydobywa człowiek mówiąc. A właściwie który słyszy drugi człowiek, odbierając fale dźwiękowe wysyłane przez człowieka, który mówi. Tyle tylko, że Fenicjanie zrobili alfabet składający się ze samych spółgłosek. Grecy dodali do tego samogłoski. I w ten sposób powstał pierwszy alfabet, który stał się wzorcem dla innych alfabetów, również dla alfabetu łacińskiego, z którego korzystamy dzisiaj.
Drugim takim ważnym wydarzeniem, ważnym procesem, który zaczął się rozpoczął mniej więcej w dziewiątym ósmym wieku przed naszą erą, to było zakładanie, powstawanie pierwszych greckich polis. Tak jak powiedziałem, starożytna Grecja to jest kraj, na którym istniały państwa, państwa miasta. Grecja jest generalnie terytorium górzystym, w związku z tym te miasta były oddzielone od siebie górami i to sprzyjało temu, żeby czuć się odrębną społecznością. Co ciekawe, mimo tych gór wszyscy Grecy mieli tą samą mitologię, wierzyli w tych samych bogów, mieli podobne zwyczaje, ten sam język, ale rzeczywiście różne organizacje państwowe. Natomiast to, co jest najistotniejsze w pojęciu polis, to jest pojęcie obywatelstwa. To właśnie w greckich polis wykształciło się poczucie wspólnoty obywatelskiej. Zresztą różne polis miały różne sposoby zarządzania i dzięki temu też powstały różne systemy polityczne. Dzisiaj y, uważamy, że jesteśmy państwem demokratycznym i generalnie na świecie panuje w dużych, dużej części świata demokracja, która wzoruje się na demokracji ateńskiej. Ale demokracja to był jeden z kilku systemów politycznych. Była też oligarchia, była też tyrania, czy po prostu królestwo. Każdy z tych systemów miał swoje dobre i złe strony i w jakiś sposób dał podwaliny pod systemy polityczne, które funkcjonowały w świecie nowożytnym. W ósmym wieku zostają założone dwa najważniejsze miasta w kontekście starożytności. Dokładnie w roku siedemset siedemdziesiątym szóstym przed naszą erą zostaje założone miasto Ateny, a w roku siedemset pięćdziesiątym czwartym przed naszą erą zostaje założone miasto Rzym. Ateny już jakieś dwieście lat później staną się centrum świata nowożytnego, jeśli chodzi o kulturę przede wszystkim. Natomiast Rzym tym centrum stanie się trochę później. Natomiast to, co jest jeszcze istotne w kontekście Rzymu i w ogóle całego Półwyspu Apenińskiego, to to, że również ten, te, te terytorium zostało objęte czymś, co przyszło do historii jako kolonizacja grecka. Otóż w ósmym wieku przed naszą erą Grecy, którzy tak jak Fenicjanie specjalizowali się w żeglowaniu i w, w kupiectwie, zaczęli zakładać kolonie w, obrze-, w obrębie i Morza Śródziemnego, i Morza Czarnego. I był to właściwie taki pierwszy przejaw globalizacji, dlatego że Grecy na tych koloniach wprowadzali wszystkie swoje osiągnięcia kulturowe. A więc i osiągnięcia rzemieślnicze, wtedy już byli i doskonałymi konstruktorami łodzi, ale też specjalizowali się między innymi w ceramice, i swoje systemy religijne, cały ten system opierający się na mitologii i na jakimś takiej grupie bogów, którzy mieli wyraźne cechy ludzkie, ale też cechy, które ich od tych ludzi różniły.
I też systemy polityczne. I teraz w kontekście Rzymu to jest to tyle istotne, że rzeczywiście Rzymianie właściwie przejęli jeden do jednego wszystkie osiągnięcia Greków. Zaczęli to potem rozwijać, ale chociażby mitologia rzymska, czy ten panteon bogów rzymskich jest właściwie skopiowany od Greków. On się rozszerzył, ale ci podstawowi bogowie są bardzo mocno zbliżeni do Greków. Zresztą Grecy w Imperium Rzymskim będą tymi uczonymi, którzy jako niewolnicy i tak będą postrzegani jako najbardziej cenni i najlepiej wykształceni. W siódmym, szóstym wieku przed naszą erą ważne są dwa, dwa, dwa konteksty, dwa aspekty. Po pierwsze, rozwija się nauka grecka i jeżeli ktoś z Was kojarzy takie nazwiska jak Pitagoras albo Tales, to to są właśnie pierwsi filozofowie greccy, którzy dali podwaliny pod tą całą naukę i ścisłą, i humanistyczną Greków. Zresztą pierwszym był Tales i to jest też bardzo ciekawe, że w tamtym czasie matematyka i filozofia właściwie były zbieżne. Filozof w moim rozumieniu to jest ktoś, kto przede wszystkim zadaje sobie pytania, na czym polega ten świat, który go otacza, na czym polega ta rzeczywistość, co jest, stoi u podstaw tej rzeczywistości, co tą rzeczywistość determinuje, no i szuka odpowiedzi. No i ci pierwsi filozofowie przede wszystkim określali tą rzeczywistość fizyczną, matematyczną, w związku z tym stąd mamy twierdzenia czy Pitagorasa, czy Talesa. Natomiast w siódmym wieku, a dokładnie w sześćset dwunastym roku przed naszą erą, państwo Izrael, a właściwie już dwa państwa, bodajże Judea i Palestyna, zostały zaatakowane, podbite przez Babilończyków. Babilon to było jedno z najważniejszych, największych, pierwszych miast w historii Mezopotamii, a Babilończycy byli jednym z tych, którzy jako pierwsi zaczęli tą Mezopotamię podbijać i wyszli poza Mezopotamię. Oni między innymi podbili Żydów i mamy okres tak zwanej niewoli babilońskiej, która trwa no dokładnie do pięćset trzydziestego dziewiątego roku przed naszą erą. Najważniejsze w tej niewoli jest to, że to Babilończycy burzą świątynię Salomona. Kolejny ważny czas w historii starożytnej, w historii Europy, również naszej współczesnej, to jest wiek szósty. Wtedy powstaje pierwsze imperium w historii świata, a więc Imperium Perskie. Ojcami, założycielami tego imperium będzie najpierw król Dar-, Cyrus, potem król Dariusz.
No a potem będzie król Kserkses, który postanowi, zresztą dobrze, najpierw Dariusz, potem Kserkses, postanowią zaatakować Grecję. Oni w swoich zdobyczach dotarli do wybrzeży Morza Śródziemnego, do też wybrzeży Morza Egejskiego, które oddziela Grecję od Turcji. No i kolejnym etapem miała być Grecja. W pięćset dziewiątym roku, dokładnie w pięćset dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą, powstała też Republika Rzymska, ale oni wtedy dopiero rozwijali swoją karierę imperialistyczną, więc na razie wtedy nie od-, nie, nie odgrywali tak znaczącej roli.